Cześć, ogólnie ja zaczynam prawo, bezpieczeństwo narodowe i stosunki międzynarodowe, także na KUL-u można studiować nie tylko dwa kierunki, ale nawet trzy.
Dopiero przyszedłem, ale zaraz zobaczymy, jak to, jak to będzie. Trochę się boję, ale jestem bardzo ciekawy.
Czuję się jak dziecko we mgle.
No, tak no, nowe, coś nowe, nowe przeżycie, ale tak to bardzo fajnie.
Liczę na y, zdobyte doświadczenie i wiedzę.
Chciałbym rozwijać swoje pasje.
Myślę, że uczelnia zapewni mi odpowiednie wykształcenie i przede wszystkim poznam wiele nowych osób, z którymi będę mógł utrzymywać długie kontakty na późne lata.